Nazywam się Marta, nasze hasło to BĘDZIE SYNEK. Hasło ustawiliśmy wtedy, kiedy dowiedziałam się, że płeć naszego dziecka to chłopczyk. Dlatego, że codziennie rano budzimy się i widzimy właśnie wasze okna, sprawdzając napisy. Zresztą czasami nas inspirują, czasami nas ośmieszają. Zadzwoniłam i zaryzykowałam. Zadzwoniłam do was do sekretariatu, <laughs> zapytałam, bo pomyślałam sobie, że byłaby to naprawdę fajna, fajna sprawa, jak Darek standardowo, rytualnie usiadłby na kanapie, zerknąłby widzowi okna i zobaczyłby napis, a później może by się domyślił, że chodzi o nas. Także jak ja zobaczyłam to hasło, byłam strasznie dumna. Zrobiłam zdjęcie, ale jeszcze nikomu go nie pokazywałam. A nie, powiedziałam mojej mamie. No i przychodził i chodził koło tego okna i <laughs> nic nie widział. I ja tak zaczęłam trochę go sterować, mówić, zobacz, podejdź, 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 a jego reakcja była trochę niefajna, ponieważ mówił, co ty okna myłaś, <laughs> więc...
Każdy cały czas tu chodzić.
Ale jak w pewnym momencie podszedł, to zrobił tak, o, o Jezu! I zaczął szukać aparatu.
To mój!
<laughs> Cały nasz Facebook wiedział, że będziemy mieć syna, także to w ogóle była pierwsza informacja o tym, że ja jestem w ciąży po kilku miesiącach, jak pokazaliśmy, także to tak oficjalnie, z szumem, nie? Chciałam zostać matką. <laughs>
Oczywiście, że nie. Każda kobieta musi być wyjątkowa, a nie zwolenkiem.
Tak, tylko nasz syn <laughs> mógł być na waszym biurowcu.